Nawzajem wpływają. Wydaje mi się, że warto podkreślić sprawę zasadniczą, że Izrael zrodził się z ideologii syjonizmu i ta ideologia jest w jakimś mierze po pierwsze ideologią państwową, a po drugie ideologią, która kształtuje sposób funkcjonowania tego państwa wewnętrzny i na arenie międzynarodowej.
Wróćmy zatem do polityki.
Właśnie.
Alajos Hrudinak przeprowadził między innymi rozmowę z byłym ministrem spraw zagranicznych Abo Ebanem i również obecnie on jest przewodniczącym Komisji Spraw Zagranicznych w Knesecie.
There is no country on the face of the earth with two major political groups are more sharply divided than in this country.
Na całym świecie nie ma takiego kraju, w którym dwa główne ugrupowania polityczne byłyby z sobą tak sprzeczne. W każdym innym kraju, czy to we Francji, Wielkiej Brytanii, na Węgrzech, czy gdzie indziej, ludzie mają podobne wyobrażenia o własnym kraju, tak samo wyobrażają sobie mapę swego kraju i jego ludność.
Because in every other country, when you say France, Britain, Germany, Hungary, you have the same vision of your country, the same dimensions, the same map, the same people composition.
Jest to jedyny kraj na świecie, w którym dwie główne partie polityczne mają zupełnie inne wyobrażenia o tym, co tworzy kraj, jakie jest jego terytorium, na kogo powinna, a na kogo nie powinna rozciągać się władza.
This is the only country in the world which two major political groups have a different concept of what their country is, how big it is, who should be ruled and who shouldn't be ruled in it.
Takie są podstawowe rozbieżności.
It's a very fundamental difference indeed.
Szczególnie duże różnice występują między tymi, którzy twierdzą, że trzeba zapanować na stałe nad całym terytorium i nad wszystkimi zamieszkującymi tam Arabami, a tymi, którzy mówią, żeby nie opanowywać całego obszaru ani nie sprawować władzy nad mieszkającymi tam Arabami.
And the difference between those who say we must permanently rule the whole area of all the Arabs, and those who say we must not permanently rule the whole area of all the Arabs, is such a vast difference that to say that they're same is just intellectually meaningless.
Jest więc niemożliwe twierdzenie o jedności.
It's a very sharp difference.
I tutaj dwie od razu kwestie. Minister Eban mówił o stosunku do ludności arabskiej, do tego, jak Izrael wyobraża sobie przyszłość, jeśli chodzi o integrację terenów, które zostały zaanekowane w kolejnych działaniach zbrojnych. I w związku z tym jednocześnie podnosi problem różnicy, jak gdyby podejścia ze strony Partii Pracy i z drugiej strony ze strony tej całej ugrupowania Likud. W istocie rzeczy ta różnica w praktyce jest niewielka, bo te partie w sumie dzisiaj działają w jednym kierunku. Jakby pan tutaj wprowadził, jakie pan wprowadziłby rozróżnienie w linii politycznej, o której wspominał tutaj były minister spraw zagranicznych Eban?
To znaczy, ja bym się zgodził z tym, że istnieją dosyć istotne różnice w kwestii, o której minister Eban napomykał, w kwestii samookreślenia się Izraela. Czy kim, jak ma być to państwo, to społeczeństwo usytuowane wokół swoich sąsiadów arabskich. Natomiast tak jak pan zauważył, nie ma istotnych i tak głębokich, wydaje mi się, różnic dotyczących sposobów realizacji pewnych planów politycznych czy pewnych wizji historycznych, bo wśród tych programów politycznych nie brak wizji wielkiego Izraela, który niemalże dominuje nad całym tym regionem w swych historyczno-religijnych granicach, ale jednocześnie są koncepcje, i wydaje mi się koncepcje Partii Pracy, nie diametralnie różne, ale bardziej, że tak powiem, dostosowane do rzeczywistości politycznej, do możliwości pewnych działań, do konieczności kompromisów.
I ja po prostu tak bym tą sprawę widział.
I tutaj widziałby pan przede wszystkim różnicę. Ale wydaje mi się, że rzeczywiście centralną sprawą jest stosunek do ludności arabskiej. I w każdej w gruncie rzeczy wypowiedzi polityka izraelskiego, do których się zwracał węgierski reporter, ta sprawa w bardzo istotny sposób się